Cześć wszystkim, zapraszam Was, moi drodzy, na niedzielny odcinek. Wkład taki sam jak wczoraj, 88 zł. Odcinek zaczniemy szczęśliwymi liniami, a skończymy mega. Jak niedziela, to wiadomo, mega muszą być. Co oprócz tego? Laki koniczyna to za 5 zł oraz dwie najszczęśliwsze zdrapki w tym przedziale cenowym, czyli neonowe 13 i 10 razy kasa. Co dalej? Płynne złoto to już jest zadyszka, numerek pierwszy. Zodiak z numerem czwartym ze znakiem panny, czyli moim, i wow zdrapka z numerem siódmym. Tyle za 10, za 20 dwie zdrapki w odcieniu zielonym, czyli nadziei. Dzisiaj zresztą sporo takich zielonych zdrapek będzie. Mój pierwszy milion numerek 15, a wspomniane linie numerek trzeci. Także tyle słowa na początek. Zapraszam do kolejnej wspólnej zabawy. Także dzisiejszą rozgrzewkę sponsorują Szczęśliwe Linie. I symbole, jakie mamy na początek do znalezienia, to księżyc i słoń. Księżyc się pojawił, słoń się pojawił, no aż nie dowierzam. Kwiat i klucz. I klucz jest. I kolejny klucz. I kwiat też mamy. O kurde, będzie rarytas, ja wam to mówię. Biedronka, cytryna. No, biedronka jest. Nawet druga. Cytryny. No, już chciałem powiedzieć, cytryny nie ma, a jest. No. Co tu się dzieje? Słońce i wiśnie. Słońce jest, wiśni, no brak. Banan i truskawka. Mamy banana. Truskawkę też mamy. Czy jeszcze coś? Tak, to banan kolejny. Dobra, na pewno wszystko. Śliwka na koniec. Tutaj dochodzi. Dobra. I cała druga strona to arbuz pik. Mamy tutaj, tutaj. Jest pik i tu. Kurczę, ale się tu dzieje. Krab diament. Mamy coś takiego. Diament tylko jest w jednym miejscu. Sakwa ananas. To był jeszcze pik niezdrapany. I co mamy? Sakwa ananas? Nie ma. Kości winogrono. No tak, oczywiście. Garniec gruszka. Gruszka tu, tutaj. Tutaj jedna jeszcze. Garniec gdzieś był, tu u góry. Ale to niestety wszystko. A ostatnim symbolem będzie podkowa, która nic niestety nie daje. DA kontrolne, także mamy zdrapkę pustą. Dobra, to kolejna przed nami. Laki koniczyna. O, mamy baranka na początek czerwonego.
Słońce, zegar, palma, winogrono, serce i pióro. Niestety biedronki nie było, także mamy drugą zdrapkę przegraną. No i przed nami płynne złoto. Zobaczymy, jak się ta jedynka spisze tutaj. 23, 13. Takich liczb szukamy. A mamy co na początek 25. No, to z grubej rury. 15, 9, 7, 28. No to nic niestety tutaj w pierwszej linii nie było. 6, 22. No też tak niedaleko. 41, 21, 11. To też nic nie daje. Także szansa tylko na czwartą tutaj linię. Ale chyba się też nie zanosi. O, widzicie. No. Jedno marudzenie od razu wygrana wylatuje. Pod złotem co mamy? Dyszkę, czyli jest 20. I o to chodzi. D kontrolne potwierdzają. Super. No to drapnijmy tą pierwszą z dwóch grubych ryb. Zacznijmy od mój pierwszy milion, no bo linie na koniec wiadomo, wiśnie w bonusie. Także tylko wygrana może się pojawić w grze drugiej. Czyli tutaj w tym przypadku wygrywające liczby, twoje liczby. A te wygrywające to są takie. No i czy coś się powtórzy? Zaraz będziemy wiedzieć. 18, no to też tak widzę. Nieciekawie z początku. 30, 22 nie ma. Zobaczmy co dalej. 10, 25. Tu i tu nic nie mamy. 13, 32 też to nic nie daje, ale jeszcze dwie linie są. Może coś schowali na końcu, jakąś perełkę. I 42, 15, a ostatnią liczbą jest 43. Także niestety nie udało się. Cecha kontrolna, więc to na stronę przegraną. No zobaczmy. Neonowe 13. Tutaj trafić 13 to jak wygrać główną wygraną.
28, 42, 26. No, tak jak mówiłem. Także głównej wygranej nie ma. <laughs> Ale może jakaś gwiazdka tutaj wpadnie. Panny z reguły szczęśliwe. Więc miejmy nadzieję, że akurat w tej zdrapce też, o właśnie, gwiazdka będzie i mamy. No, a także ta panna rzeczywiście, tak tych wygranych jest więcej. Tak przyuważyłem. Oczywiście nie zawsze, ale... O, i druga gwiazdka. Także kolejna podwójna wygrana się kroi. Chyba że coś pod tymi gwiazdkami będzie lepszego. Przekonajmy się. Tutaj mamy dyszkę. I tutaj też dyszkę. Dokładnie, czyli znowu 20 zł mamy. Ok, no to gdzieś ta połówka już powoli wpadła. I przed nami 10 razy kasa, czyli ostatnia zdrapka za 5 zł. Również tak szczęśliwa jak ta neonowa. 30, 12. I tutaj ostatnie pola. 16, 28. No niestety. Czyli żadna zdrapka za piątkę się nie spisała. Niestety. Kończymy przedział cenowy 10 zł z zdrapką wow i przejdziemy do mega linii. Dobrze. I co my mamy? 45, 41, 25, 43, 35. Ok. Także szukamy dalej. No na razie nic. 13,57 też to nic nie daje. I ostatnia szansa. 28, 12 i 32 nie ma. Tak, różne kontrolne potwierdzają. No, więc dotrwaliśmy do końca, mam nadzieję. <laughs> Mega linia. Czy poprawiam troszkę rezultat? Fajnie by było, chociaż zwrocik już będzie to inaczej wyglądało. Kości i pierścionek. Taki mamy wstęp do tej zabawy. Pierścionki widzę wylatują, fajnie. Tu jest kolejny i tu jeszcze jeden. O, ładnie. Także zobaczmy, czy jeszcze się coś pojawi. Kości, pierścionek. O, tu jeszcze jeden. Kości niestety nigdzie nie przyuważyłem, w każdym razie teraz. Ale może później, jakby faktycznie były. Kłódka i klucz. Tu nic, tu nic, tu nic. Jest jedna kłódka skromna. No i kluczy nie ma w ogóle. Dobrze, co dalej? Biedronka i winogrono.
Tu mamy. Jest kolejny taki symbol, tu i tu. I jeszcze się biedronka znalazła. No i fajnie. Zobaczmy, co dalej. Prezent auto. Jest prezencik. Tu kolejny. O, tu jeszcze jeden. No tego sporo, także dobrze. Auto też mamy. O, tu kolejne. I jeszcze jeden prezent na dole. Także tyle wstępnie. Dzwon i żółw. Żółw się pojawił, dzwon się pojawił. O, tu jeszcze jeden. Tyle dzwonków, to może przydzwoni jakąś wygraną. Tydzień temu było fajnie. Dobra, także tyle. Co tam dalej? Kokos i naszyjnik. Naszyjnik gdzieś był właśnie tu u góry. Kokos, naszyjnik. Tak, kokos się znalazł. Tu już nic, ale mamy naszyjniki. Tu już nic i tutaj podobna sytuacja. No dobra. Zegar i flaming. Teraz takie symbole. Zegar, flaming. Nic na razie nie przyuważyłem. Dobra, chyba nie ma. Wiśnie, motyl. Zobaczmy teraz, czy coś się pojawi. Wiśnie i motyl. Wiśnie są. Tutaj kolejne. Także tyle. Rower tęcza. Rower gdzieś był na pewno. Tęcza jest, o właśnie. O, wiśnie jeszcze były. No tak, ja jestem mistrzem pomijania, także musicie wybaczyć. Rower, tęcza. Tutaj kolejne, o. No niewiele brakuje, może wpadnie jakiś symbol dający wygraną. Tu mamy rower, tutaj kolejny, tutaj jeszcze mamy dwa rowery. Dobra, tyle. Szminka serce. Coś na pewno będzie, tak? O, ładnie. Serce tutaj. Jest szminka. Serce. Tu kolejne i tyle. Korona klapki. Też gdzieś coś na pewno będzie, tak? Tu mamy koronę i tu klapki. Tu już nic, tu mamy klapki.
I tutaj jeszcze jedna. No dobra, coraz mniej symboli. Wygranej na razie nie widać. Lody podkowa. Ale póki symbole nie wydrapane, to nie ma co gdybać. Lody mamy tu, tu kolejny. Tutaj jest i tutaj jeszcze jeden. Podkowa. I tyle. Dobra. Popcorn oraz słońce. Popcorn gdzieś tu był u góry właśnie. Tu kolejny. Tu jeszcze jeden. Tu jeszcze jeden i tu jeszcze jeden. Dobra, także ostatnia szansa, dwa symbole plus bonus. Liść i sakwa. No oni wiedzą co dać. Liść i sakwa. Tutaj, tutaj, sakwa. No tutaj kolejna. No wszystko tak właśnie wycyrklowane, żeby się ostatecznie nie udało. Dobra, bonus. Portfel. No, także dzisiaj już zdecydowanie słabiej. GJB kontrolne. No, także wszystko, co się udało dzisiaj wydrapać, jest w tych dwóch zdrapkach. Można powiedzieć dwie podwójne wygrane, bo płynne złoto pomnożyło dyszkę, a w Zodiaku wpadły dwie gwiazdki po 10 zł każda, czyli na 88 jest 40. No, słabiej niż wczoraj, ale dokładając do tego właśnie wczorajszą wygraną, no to powiedzmy na jakimś tam akceptowalnym poziomie to mamy. Dobrze, bardzo dziękuję za obecność. Życzę Wam miłej, zdrowej niedzieli. Trzymajcie się oczywiście, jutro zapraszam na losy i dalej na kolejne odcinki. Cześć!